W tym tygodniu jest tak gorąco, że nie popełnię drugi raz tego samego błędu. W sumie to trzeci raz, bo przedwczoraj i wczoraj się dosyć mocno pomalowałam i to i tak mi wszystko spływa, bo jest 30 stopni codziennie, więc dzisiaj zrobię trochę bardziej minimalistyczny makijaż. Zawsze muszę się cała uwalić, jak maluję rzęsy. Moje tło wygląda jak jakiś bazar. Nieważne. Ze sobą biorę portfel, pomadkę, szczotkę do włosów, gumkę, klucze i biorę również jedzenie na później. To jest taki kupiony zestaw wegetariański. Szczerze mówiąc, nie wiem do końca, co to jest, bo mi rodzice to kupili. Ale to jest chyba jakiś falafel, sos, warzywa, jakaś kasza. Zrobię im potem test, więc biorę to i widelec. Zrobię outfit check, pomimo tego, że miałam taki sam outfit dwa filmy temu. Białe kroksy na platformie, brudne, shorty z Levisa, top dla dzieci z Gapa, naszyjnik buszelki, taki naszyjnik i torba zwykła. Moje plany na teraz. Na samym początku odbiorę paczkę z Vinted, bo mam po drodze. Następnie pójdę na jakieś lumpy i vintage shopy, jeśli znajdę. Nie znam okolicy, więc muszę wyszukać sobie w internecie. Ale też po prostu będę chodzić i jak znajdę jakiś, to wejdę od razu. I chcę kupić sobie kawę oczywiście. W sumie zrobiłam to totalnie bez sensu, bo teraz będę przez cały czas nosić tą paczkę ze sobą. Mogłam ją odebrać w drodze powrotnej. Jest strasznie gorąco. Wyszłam z pierwszego lumpa i jestem zawiedziona. Te spodnie, które wam pokazałam, były za duże. Shorty z Dickies też były za duże. I znalazłam mega ładne jeansy, ale zobaczyłam na metce, że jest to Shein, więc zrezygnowałam. Idę do drugiego miejsca. To jest jakiś sklep charytatywny, więc nie wiem. Taki lumpo vintage store chyba. Nie wiem. Ten sklep miał bardzo fajny klimat. Był taki mały, ale było dużo rzeczy i był tańszy niż poprzedni, bo tamten był strasznie drogi. Kupiłam jedne spodnie i teraz szukam jakiejś kawiarni i pójdę gdzieś usiąść, zjem tą swoją coś, nie wiem, co to jest.
Mieli tylko mleko owsiane, ale zniosłam to. W ogóle w żadnej kawiarni w Sopocie, w jakiej byłam, nie mieli mleka migdałowego. I jestem tym faktem trochę oburzona. Szukam teraz jakiegoś zacisznego miejsca, w którym mogłabym zjeść, ale wszędzie są ludzie. Nie mam ochoty jeść w domu, bo nie mam ochoty wracać do domu. I znalazłam tutaj jakiś las albo park, nie wiem. Nie wiem, czy to są jakieś ławki, bo nic nie widzę. O mój Boże, znalazłam ławkę. Chyba. Nie jestem pewna, czy to ławka. Chyba tak. Jest to ławka, nawet jest śmietnik obok, więc jest luksusowo. I w tle jest jakiś koncert. Mam nadzieję, że nie dostanę copyrighta za to. Cudownie. Jestem gdzieś bardzo wysoko i nie ma tutaj w ogóle ludzi. Jest natura. Idealnie. Naprawdę się zmachałam. Trochę się rozwaliło po drodze, ale to nic. Nie wzięłam chusteczek, to jest mój duży błąd. To jest chyba jakiś sos miętowy? O fu, myślałam, że to się tak ładnie wyleje, a to tak ciopnęło. No cóż. Trafiłam. Spróbuję trochę tego falafela z sosem. Bardzo dobry i ten sos jest taki refreshing. Jak łaziłam po tej ulicy, było tak gorąco, tutaj jest tak idealnie. Jest cień, taka lekka bryza natury. Jedynie ten koncert mi lekko przeszkadza. Nie wiem, czy to jest koncert. Oni chyba mają próby w dzień i wieczorami są koncerty. Ja to wszystko słyszę z mojego domu. O nie, idzie ktoś. Fu, pająk na moim telefonie. Wszedł jakiś dziadzio z psem i się spieszyłam. Już poszedł. Jest tak przyjemnie, że jak zjem, to chyba jeszcze tu posiedzę. Może trochę zmontuję film. Ogólnie jak patrzyłam na pogodę, to dzisiaj możliwe, że nie będzie padać, bo odkąd tu jestem, codziennie pada. Nie mam co robić, bo w moim domu jest okropny zasięg i prawie nie działa mi internet. Nie zauważyłam. O Boże! Jakiś pan z psem był za mną. Nie wiem jak długo. Widział, że gadam do telefonu. O Boże! Nie widzieliście tego. Wracam już do domu, bo strasznie mi się chce siku. Jestem już w domu, zaraz zrobię haul, ale jeszcze z tego samego sklepu, co miałam tą sałatkę, mam dwa soki do przetestowania. Po podróży jestem spragniona.
Pierwsze to jest chyba jakaś, się nazywa owsianka z mango, nie wiem. Smaczne. 7 na 10. A to nie pamiętam, jaki ma smak. To również 7 na 10. Nie wiem, czy to nie jest jakieś borówkowe. Tak, więc to moja ocenka. Więc na początku kupiłam w sumie tylko jedną rzecz na tych lumpach. Są to takie lniane spodnie długie. Są za duże, jak widzicie, ale ja je sobie przerobię w talii i będą dobre. Mają tutaj takie fajne na dupnych kieszeniach takie zdobienia. To ja bardzo chciałam lniane spodnie długie, więc się cieszę i kosztowały 12 zł. Na razie jest tak, ale jak je tutaj przerobię, będę miał trochę niższy stan i są fajnej długości. Takie luźne, lniane na lato super są, chociaż w sumie lato się kończy, no ale cóż. W bonusie otworzę z wami paczkę z Vinted, żeby haul nie był taki znikomy. Nie mam normalnych nożyczek, więc muszę otwierać tymi do paznokci. Średnio mi idzie. Udało się. Są to spodnie cargo. <gasps> Powiem wam, że tyle zamawiam na Vinted i nigdy nie dostałam gratisa. I to jest mój pierwszy raz. Dostałam lizaka. Super. Jogurt i ananas? Przynajmniej coś dostałam. Ale takie cargo. Nie wiem, jaki to jest kolor. Chyba szary taki. Idealnie na mnie pasują. I te spodnie cargo bez przesyłki kosztowały mnie 40 zł. To by było na tyle. Mam nadzieję, że spodobał Wam się taki miks vloga z haulem. To nie był jednak całodniowy vlog, a wyszedł mi trochę dłuższy film niż ostatnio, więc robię progres. Dziękuję wszystkim za wspieranie mojego kanału. Jestem wdzięczna za każdą pojedynczą osobę. Widzimy się w następnym filmiku.